Cześć! W dzisiejszym odcinku Wam pokażę moje notesy. Pierwszy jest biały. Biały, błyszczący notes. Błyszczy się, błyszczy, aż brokat na palcach zostaje. Się błyszczy. Drugi to jest jasny róż. Też się błyszczy. Jak się połączy, to jest taka książeczka. Następny jest fioletowy. I ostatni jest niebieski. Chyba Wam się podoba. To lubię błyszczące rzeczy. I otwieram książeczki. I w pierwszej sobie napiszę coś. Mam imię, czyli imię. Ja mam Martina Stoser, a nazwisko Stoser. I tak. Będę wpisać waszą stronę i namaluję sobie serduszko. Chyba tak widzicie lepiej. Lub tak. A tutaj namalujemy gwiazdkę. Jeśli ktoś nie umie namalować tak, tak, tak. O, na przykład takie jakieś. No to to jest trudne, więc tego nie robimy. I robimy taką. Sobie zaznaczymy, gdzie chcemy. Tu, tu. I połączymy te trzy kropki ze sobą. I jest jakby taki mostek. I potem tu sobie zaznaczamy i łączymy. Znowu. I tu sobie zaznaczamy i łączymy. I tutaj do końca jest gwiazdka. A jeśli tutaj na przykład taką malutką namaluję i nie chcecie, żeby tych linii było widać, no to <coughs> przepraszam, możecie sobie pokolorować. Kolorujecie sobie i nie będzie widać i będzie piękna, ładna gwiazdka. Tak na przykład jak ja robię, zaraz skończę tylko jeden róg gwiazdki i jest. Można jeszcze chmurkę namalować jakąś tam. Można grzmot namalować. O, tak, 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 tak. I strzałka taka. Grzmot, albo może być taka wielka chmura. Może być słońce.
Różne można rysunki. Więc są te trzy. A żeby na przykład otworzę sobie tutaj na 20 którejś tam stronie, niech to będzie 20 na niby. Ja sobie tutaj na przykład kocham siebie. I tak. I teraz skąd mam wiedzieć, na której to stronie? Muszę szukać, szukać. O! Muszę szukać jeszcze, szukać, szukać. O, tu. I bardzo Wam proponuję takie coś. Jeśli się wyrwie jedno, to wystaje drugie z tej strony. I jest takie są kolory. Różowy, pomarańczowy, żółty, zielony. I to jest do zakupienia w Biedronce. Tu nie wiem, czy będziemy widzieć, bo ja akurat to trzymam sobie w opakowaniu, ale to można rozerwać tu i mieć osobną tak na biurku na przykład. Ja wolę w opakowaniu, bo trochę to ładniej wygląda jakby tak. Tylko tą metkę jakby się urwało. I tak, sobie na przykład tym różowym, tym zaznaczam tutaj. A na przykład tą stronę zaznaczę sobie tak i zaznaczam. I zrobię ładnie tak. Jedną sobie przykleję tak na przykład. Drugie też tak. Czwarte też. I mam coś takiego otrzymałam. To równo musi być, bo jeśli byśmy chcieli coś pod tym napisać. Na przykład ponosimy to, sobie coś piszemy. Zastanowię się. Napiszę tajemnicę moje. Już. I to lekko widać. Ja napisałam akurat kogo kocham. A jeśli ktoś nie chce, żeby to za bardzo było widać, no to sobie koloruje, tak? Lub robi serduszko, lub pisze. Tajemnica Tajemnica Martina. Mam tajemnicę Martina. I widzicie, teraz sobie tylko to pociągnę. I mam. I to Proponuję sobie. To się fajnie przesuwa w jedną i w drugą stronę. I jak przypominam, to jest w zakupie w Biedronce. Sobie tą metkę obetnę. I mam same. To jest firma Tickin. A te pamiętniczki różne są do kupienia w Auchanie i w gazetach niektórych lub też w Biedronce. W Biedronce są bardzo super rzeczy. I pewnie spodobał się Wam filmik. Proszę tak nie komentować za brzydko, tylko ładnie, fajnie komentować. Jeśli Wam się nie podoba, to tylko dajcie łapkę w dół. Pa, pa!